Dziś porównamy ogrzewacze do dłoni, a konkretnie trzy. Znowu Zippo. Mamy ogrzewacz tym razem troszeczkę inny, akumulatorowy. Jest to taki mały powerbank, który ma pojemność 2600 mAh. Mamy dwa gniazda, jedno do ładowania, drugie do oddawania energii, normalne USB-A i USB i mikro USB do ładowania i USB-A do ładowania innych urządzeń. Mamy tutaj takie trzy diody. Naciskając guzik widzimy, jaki mamy stan naładowania urządzenia tymi trzema diodami. Dlaczego tak? Dlatego tak, że wydaje mi się, że takie urządzenie, którym możemy nie tyle się ogrzać, co możemy sobie naładować telefon w razie awarii albo coś innego, tak? Sprawdzi nam się dużo lepiej tak na co dzień. Prostota tego rozwiązania jest bajeczna. Wciskamy guzik, trzymamy 5 sekund, włącza nam się grzanie, miga sobie ładnie. Tak, po chwili się to, zresztą już czuję, że się to nagrzewa. Jednak nie ma róży bez kolców. Jest to urządzenie dość małe. Jest też wersja większa, ale dwa razy droższa. Tak wydaje mi się, że edecowo wolałbym jednak dużego powerbanku w kieszeni nie nosić, bo jest po prostu duży. Natomiast tego typu małe rozwiązanie, tego typu mały powerbank wydaje mi się idealny. Dlaczego minusy? Ze względu na to, że grzeje tylko 3 godziny i ma tylko dwa tryby, przy czym na tym mocniejszym grzeje w około 49 stopni osiąga według tego, co napisano w instrukcji.
I to jest temperatura całkiem, całkiem, całkiem ciepła. Ta mniejsza temperatura, to mniejsze ustawienie grzeje tak ok. Tak ok, natomiast jak jest bardzo zimno, no to na tym małym no, szału nie będzie. Jeszcze jest jedna kwestia, że ta grzałka, która tu jest wbudowana, nie jest jakoś turbo mocna, więc jeżeli mamy zimne ręce i sobie takie nagrzane urządzenie weźmiemy do ręki, to aluminium, z którego to jest, z którego obudowa w tym Zippo jest zrobiona, odda nam to ciepło dość szybko i szybko się wychłodzi, także w zasadzie tak, żeby to trzymać ciągle w rękach, to nie. Żeby sobie złapać zmarznięte ręce, podgrzać się trochę, schować powerbank. Zresztą producent tak mówi, schować to ustrojstwo do kieszeni, żeby złapało, żeby akumulowało kolejną porcję energii cieplnej i tak możemy sobie w kółko przez 3 godziny tego używać. Nie jest to idealne, ale tak edycowo wydaje mi się, sprawdzałem to przez ostatnie kilka tygodni, działa to całkiem fajnie. Zwłaszcza że jeżeli mamy to w kurtce gdzieś w kieszeni wewnętrznej, to przy okazji cały czas nas grzeje. Znaczy to się sprawdza w lesie? W sumie tak. Minus jest tylko taki, że no, mamy tylko te 3 godziny czasu grzania tego akumulatorka, tego ogrzewacza tego. Jeżeli potrzebowałbym używać tego typu urządzenia przez dłuższą ilość czasu, to wybrałbym tą wersję 12-godzinną. Ona jest niestety większa, natomiast też bardziej funkcjonalna. No, większa, cięższa, mocniej grzeje i dłużej. Ja tak dużej wersji nie potrzebuję. Mam kilka innych ogrzewaczy, które się sprawdzają całkiem ok, których lubię używać, tak na przykład tego Zippo benzynowego. Chociaż ten MFH zielony, no, zaskoczył mnie trochę pozytywnie. Natomiast jeżeli potrzebujemy powerbanka, przy okazji chcemy mieć ogrzewacz, no to to jest chyba idealna opcja. Minus oczywiście jest taki, że urządzenie nie jest wodoodporne, więc warto o tym pamiętać. Jak nam to zaleje, no to raczej działać przestanie. O, zobaczmy, czy to dalej grzeje. Grzeje. Minęła godzina mniej więcej. Straciliśmy chyba jedną kropkę. To niestety minus jest taki, że te kropki jednak podświetlają się wzajemnie, więc trzeba się przyjrzeć dobrze, czy faktycznie się świecą trzy, czy tylko ta, czy tylko dwie. Wydaje mi się, że dwie.
Tu nam miga nasz stan, że tak powiem, grzania. Fakt, że jest włączony, obrazuje właśnie ta dioda czerwona. Jeżeli wciśniemy guziczek, możemy włączyć, teraz miga troszkę szybciej, możemy włączyć sobie tryb mocniejszy, tutaj grzeje wtedy te 49 stopni. Natomiast gdy chcemy zmniejszyć tą temperaturę, to wciskamy znowu. W tą i z powrotem możemy sobie zmieniać te tryby. Mniej, bardziej grzeje. I to w zasadzie tyle. Jest to mega proste w obsłudze, bardzo, bardzo, no po prostu wyciągam, włączam i działa. Ważne tylko, żeby było naładowane. Także dziś będziemy sprawdzać ten ogrzewacz od MFH jeszcze raz. Będziemy sprawdzać ogrzewacz od Zippo benzynowy. Kolejnym ogrzewaczem będzie elektryczny Zippo też. To w sumie nie ma wielkiego znaczenia. Te elektryczne ogrzewacze, które pełnią jednocześnie funkcję powerbanku, grzeją w zasadzie, przypuszczam, że podobnie. Dobra, na początek odpalimy Zippo. Bardziej szczegółowo o ogrzewaczach mówiłem, jeżeli chodzi o Zippo w tym filmie. Natomiast o tym węgielkowym w tym filmie. Tu potrzebujemy węgielek do MFH, więc odpalimy ten węgielek. Węgielek się rozżarzył, także go zamykamy.
A ten po prostu włączamy na maksimum. Zobaczymy, co z tego wyniknie. To już jest ciepłe, to ciepłe będzie. Teraz nastawiamy budzik na 30 minut i za pół godziny zobaczymy, jaką osiągają temperaturę. Trzy ogrzewacze. Każdy z nich ma swoje plusy i minusy. Każdy ma jakiś zestaw unikalnych, mniej lub bardziej cech. Elektryczny wiadomo, że jest prosty w użyciu i możemy przy pomocy niego naładować jakieś urządzenie typu telefon albo coś w tym stylu. Zippo natomiast ten benzynowy grzeje bardzo długo, bo 12 godzin to jest bardzo długo. Nie śmierdzi, pali się bez płomienia, więc wydaje się być takim bardzo fajnym ogrzewaczem do właśnie na szlak, do lasu, gdzie może przygotowujemy się na taką wyprawę i wiemy, co nas będzie ewentualnie czekać, więc możemy go sobie napełnić i po prostu użyć w razie potrzeby. Elektryczny wiadomo, może spełnić tą samą funkcję, jednak wydaje mi się, że baterie czy akumulatory są dość czułe na różnice temperatur, nie lubią zimna. Jeżeli nam będziemy trzymać taki ogrzewacz z benzyną w ujemnej temperaturze, no to nic mu się wielkiego nie stanie, natomiast z baterią może być różnie. Na pewno straci sporo swoich parametrów. Natomiast trzeci, węgielkowy, wydaje się najbardziej odporny na wszelkiego rodzaju warunki atmosferyczne, czy też sposób przechowywania i tak dalej. No bo wiadomo, że nie wyparuje nam benzyna tak jak z benzynowego, nie rozładuje nam się akumulator sam z siebie, tudzież nie zapomnimy go sobie naładować, to <clears throat> jeżeli zapomnimy go sobie naładować, no to będzie lipa. Natomiast taki węgielkowy to może być z tym węgielkiem latami w plecaku i w razie potrzeby można go sobie odpalić. Jednak tak miejsko wydaje mi się to średnim pomysłem. Nie zawsze mamy gdzie i jak po prostu odpalić ten węgielek, bo to jednak chwilę trwa. Niedługo, ale z minutę mniej więcej trzeba, może mniej, może z pół minuty trzeba to jednak stabilnym ogniem podgrzewać i możemy nie mieć warunków. Deszcz, czy śnieg, czy duży wiatr będzie powodował pewien problem. Jak sprawdzimy, jaką temperaturę osiągają nasze podgrzewacze? Oczywiście za pomocą takiego termometru na podczerwień.
Powinien mniej więcej nam pokazać, co te podgrzewacze sobą reprezentują. Dobra, pół godziny minęło. Wyciągamy nasze podgrzewacze. Mamy Zippo, mamy Zippo i mamy węgielkowy. Nasz wynalazek działa. 8 stopni pokazuje, ma ta kłoda. O, dziś jest akurat dość ciepło, więc zobaczmy, jak nasze Zippo elektryczne. 43 stopnie, 43,3. Tak to wygląda w przypadku naszego ogrzewacza elektrycznego. Nasz węgielkowy ma 33 na zewnątrz, natomiast w środku 41,7, prawie 42 stopnie. A co na to Zippo? Nasze Zippo 37 w pokrowcu, a blacha ma 61 stopni. To dość ciekawe. Ta blacha się rozgrzała dużo bardziej niż myślałem. W zależności od tego, gdzie to mierzę, tu u góry jest dużo cieplejsza. 50-60 stopni ma, 65. Jednak nie tak jak myślałem, że to nasz węgielkowy parzący <laughs> ogrzewacz będzie tutaj na prowadzeniu. On się rozgrzewa do 41 stopni. Nie chce być więcej. Także małe zaskoczenie. No i to ciekawe nam. No i ciekawe nam wyszły wyniki testu porównawczego trzech ogrzewaczy.
Mnie się wydawało, że ten MFH jednak grzeje najbardziej, ale to było subiektywne, jak się okazuje, bo wychodzi na to, że jednak jest troszeczkę inaczej. Natomiast biorąc pod uwagę cały zestaw cech tych trzech ogrzewaczy, moje użytkowanie ich i przemyślenia trochę, zgodnie z założeniem Zippo elektryczny, powerbankowy będzie nadal ogrzewaczem edecowym, bardziej miejskim, ponieważ tam jednak najbardziej cenię sobie wygodę użytkowania i niewielkie rozmiary. Zippo benzynowy ogrzewacz nadal zamierzam używać na szlakach bardziej, bo mogę się przygotować do tego, nalać benzyny tyle, ile uznam, że będę potrzebował i po prostu odpalić w momencie, w którym będzie mi to potrzebne. Natomiast MFH na węgiel wydaje mi się, że najlepszym przeznaczeniem dla tego typu ogrzewacza będzie plecak ucieczkowy, gdzie trzymamy graty czasami dość długo, ich nie używając, bo czekają na moment, w którym ten plecak okaże się konieczny. A to może być całkiem długo. Zatem jeżeli będziemy mieć taki ogrzewacz na węgiel, z węglem się nic nie stanie, nie wyparuje, nie straci przydatności do użycia. Może sobie leżeć latami załadowany w oczekiwaniu na moment, w którym będziemy potrzebowali go użyć. Chciałem zrobić takie podsumowanie tych materiałów o ogrzewaczach do rąk, bo wydaje mi się, że takie porównanie ma jakiś sens poza zestawem cech, które wiemy jakie są, bo możemy sobie przeczytać, to pasowałoby sprawdzić nie tylko jak one działają, ale jak grzeją. Dlatego test okazał się moim zdaniem dość ciekawy, zaskakujący w pewnym sensie. No a taki mini materiał, który podsumowuje te ogrzewacze, wydaje mi się użyteczny i może komuś rozjaśni pewne kwestie. Także my już powoli wracamy do bazy. Cześć!